Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak rozwiązać ten konflikt? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, 5 mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. Wynik, odpowiedź, rada, As kielichów. Sedno, piątka mieczy. Porażka, niepokój, strata duchowa, strata finansowa. Człowiek czuje niepowodzenie, rozczarowanie. Człowiek zachowuje się niezgodnie z etyką. Działa podstępnie, działa sprytnie. Człowiek spotyka się z fałszywymi obietnicami. Tutaj nie ma wygranych i również nie ma przegranych. Dobrym pomysłem będzie wycofanie się i nie walczenie na siłę, gdyż wtedy mogą stracić dwie strony i znacznie więcej. Co wychodzi naprzeciw? Słońce. To jest oślepienie, krótkowzroczność, egoizm, naiwność. Istniejący problem wymaga trochę czasu, aby się rozwiązał i wymaga dodatkowej pracy. Wynik, odpowiedź, rada, As kielichów. Patrząc na rozkład, to konflikt zostanie pozytywnie rozwiązany. Zostanie zakopany topór wojenny. Para dostanie szansę na załatwienie tej sprawy. Jeżeli para wyciągnie w danym miesiącu 70% dochodu, a pozostałe 30% wyciągnie z pod fontanny, to wtedy mogą na siebie liczyć, bo obydwoje jadą na tym samym wózku. Jeżeli zdecydują się na tą fontannę, to znaczy, że się kochają. I tego Wam życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.